Witam serdecznie w dzisiejszym specyficznym materiale. Na samym początku przypominam Państwu, że jest nadal możliwość dołączenia w ramach już trwających webinarów. Osoba, która oczywiście zakupi pracę, dostanie dostęp do poprzednich materiałów, poprzednich prezentacji i nagrań, które omawialiśmy. Więc jakby tu nie ma jakiegokolwiek problemu. Ja zachęcam Państwa do oglądania tego w sposób chronologiczny. Czyli od pierwszego powoli dalej. Prawda jest taka, że jeżeli nawet ktoś dołączy w późniejszej części tych webinarów, to nic się strasznego nie stanie, dlatego, bo on będzie w stanie przyswoić sobie powoli te informacje, które w większości przypadków są ponadczasowe. Natomiast z drugiej strony zwracam uwagę na to, że jeżeli ktoś potrzebuje informacji na teraz, w dzisiejszej fazie cyklu, no to zachęcam do dołączenia jednak szybciej, czyli teraz, tym bardziej, że jest to prawdopodobnie ostatnia możliwość dołączenia na webinary, jeżeli chodzi o najbliższe tygodnie. Później zobaczymy, jak będzie dalej wyglądała kwestia webinarów, czy będzie dostęp bezpośrednio do tych materiałów po webinarach, czy zaprezentujemy Państwu coś innego. Dzisiejszy temat, który chciałem omówić, to jest temat, który już omawiałem, ale zwracam na niego uwagę, bo inwestorzy zazwyczaj koncentrują się na rzeczy, które mają małe znaczenie, a nie zwracają uwagi na rzeczy, które mają znacznie większe znaczenie i nie rozumieją, co się dzieje. Ludzie zwracają uwagę na wyceny, które nie przewidują zysków, nigdy nie przewidywały, bo są z góry wycenione, ale też opisują przeszłe wyniki, nie zwracając uwagi na to, że rynek wycenia przyszłość. Natomiast druga rzecz, o której ja mówiłem z punktu widzenia cyklu związanego z sentymentem i wyborów do Unii Europejskiej, to to, że im gorsza sytuacja na poziomie dużych, głośnych strajków, tym lepiej. Duże, głośne protesty w Unii Europejskiej prawie zawsze od kilkunastu lat wpływały istotnie na wynik wyborczy. Najnowsze historie to są rzeczy na poziomie lokalnych wyborów w Niemczech i przedwczesnych wyborów w Holandii, które wcześniej zostały zdominowane przez partię rolników, a później ze względu na narastającą niechęć do Unii Europejskiej wygrała Partia Wolności. Dlaczego to jest pozytywna informacja? Jak wiadomo, wielokrotnie o tym mówiłem, głównym czynnikiem wpływającym negatywnie na Unię Europejską jest negatywne ustawodawstwo, nie tylko, ale w dużej mierze jest to negatywne ustawodawstwo przedstawione przez Radę Unii Europejskiej, znane jako Pakiet 55, którego celem jest obniżenie o uwaga, co najmniej 55% emisji dwutlenku węgla do 2030 roku. Fakty są takie, że Unia Europejska jest w stosunku do globalnej gospodarki bardzo niewielkim producentem czy wytwórcą dwutlenku węgla, natomiast chce wprowadzić ustawodawstwo, które w dużej mierze ograniczy możliwości wzrostu wielu państw Unii ze względu na koszt przystosowywania się do rzeczy, które nie przynoszą żadnej przewagi konkurencyjnej. Czyli mamy, załóżmy, dwa bloki ekonomiczne. Jeden blok, załóżmy, z przychodów, z opodatkowania państwo inwestuje, załóżmy, w sektor półprzewodników. No i rezultaty są tej dywersyfikacji produkcji takie, że nie ma problemów na poziomie przepływu towarów, moce produkcyjne są zwiększone. Oczywiście wpływa to jeszcze na dodatkowe czynniki związane bezpośrednio ze wzrostem produktywności, zwiększeniem ilości wyspecjalizowanych miejsc pracy na rynku, większa dywersyfikacja, zmniejszenie szoków itd., itd., itd. Natomiast drugi blok ekonomiczny inwestuje na przykład w przebudowę budownictwa, które ma być zeroemisyjne. I teraz pytanie, jaki tutaj rezultat jest? Oczywiście są firmy, które na tym skorzystają, natomiast to nie rozwiązuje problemów globalnej gospodarki w żaden sposób. I te problemy są wielopłaszczyznowe, tych głupich pomysłów jest znacznie więcej. Na przykład system, o którym ja pisałem, o którym ludzie zapominają, ponieważ wszyscy zwracają uwagę na tak zwany zakaz samochodów spalinowych, który też ma istotny wpływ, ale nie tak duży. Znacznie bardziej niebezpieczny jest tak zwany system opodatkowania CBAM, którego za zadanie jest wprowadzenie na zewnętrzne produkty z Unii Europejskiej opodatkowania, które ma odzwierciedlać tak zwany ślad węglowy wyprodukowania tego produktu poza granicami Unii Europejskiej. No jest to całkowicie oderwane od rzeczywistości, dlatego bo w jaki sposób to ma przyczynić się do poprawy sytuacji Unii Europejskiej? No w żaden. Natomiast fakty są takie, że to negatywne ustawodawstwo w dużej mierze zaczęło dotykać branżę spożywczą, rolników, ale nie tylko. Natomiast to jest pierwsze źródło, gdzie problemy jakby istotnie zaczęły się pokazywać, ale też rolnicy w obawie przed następnymi genialnymi pomysłami organizują w całej Europie protesty. I to jest o tyle istotne, to by nie było istotne tak bardzo, gdybyśmy byli w okresie powyborczym albo daleko do wyborów. Natomiast zwracam uwagę na to, że w połowie tego roku mamy wybory do Europarlamentu i wracając do tego, co mówiłem na samym początku, duże strajki często wyłaniają zwycięzców znacznie mocniej i znacznie szybciej niż wszyscy powszechnie oczekiwali, ze względu na to, że te skrajne emocje, które towarzyszą ludziom przy protestach, przekładają się na wynik wyborczy. A ludzie, którzy są umiarkowani, widząc, jakie rzeczy się dzieją, straszne, które nie są takie straszne, ale mówimy, teraz spłycamy po prostu przekaz, widzimy, że palą się samochody, opony, że jest zadyma, jakieś strajki, rzucanie kamieniami. To jak ktoś ma umiarkowane poglądy i widzi tego typu sceny w telewizji, to dla niego to jest coś przerażającego. I on rozumuje w sposób następujący. Nie zawsze, natomiast w Unii Europejskiej rozumowanie jest następujące. Skoro dzisiejszy paradygmat tworzy tak skrajne emocje, to może zagłosujmy na stronę, która dzisiaj nie rządzi i która oferuje bardziej przychylne ustawodawstwo skierowane w stronę bezpośrednio państw narodowych, przykładowo. Więc na tym korzystają na pewno partie narodowe i narodowcy. Polska jest wyjątkiem, ale Polska to specyficzny rynek, mało znaczący. Polska jest jednym z najbardziej prounijnych państw w całej Unii Europejskiej po Irlandii. Irlandia jest to bardziej zrozumiałe niż Polska. Polska też jest oczywiście w pewnym sensie zrozumiałe. Natomiast fakty są takie, że koszt implementacji pakietu 55 w Polsce w stosunku do PKB jest znacznie wielokrotnie większy niż w Irlandii, więc Polacy są trochę za bardzo odurzeni tymi pieniędzmi z Unii Europejskiej. Jakbyśmy nawet dostali te wszystkie pieniądze z KPO i policzyli wszystkie pieniądze, jakie dostaliśmy w ogóle w historii od bycia w Unii Europejskiej, to jest mały ułamek w stosunku do tego, jakie koszta będzie musiała ponieść Polska, jeżeli to ustawodawstwo nie zostanie rozwodnione do 2050 roku. Ja wyliczyłem, i to pokazywałem, to nawet nie są moje wyliczenia, tylko wyliczenia banku PKO BP. Pokazałem, że to jest wartość odpowiadająca większości polskiej gospodarki.
Więc no to jest absurdalna wartość, oczywiście w tym pakiecie najbardziej hardkorowej wersji. Natomiast zwracam uwagę na następującą rzecz. Protesty się rozlewają. Zobaczcie Państwo, tu są różne materiały. Oczywiście ja pokazuję te materiały w oparciu o prawo cytatu. I one są wszędzie, w całej Europie. Francja, zarówno na południu, jak i na północy, Paryż. Obserwujemy to w dużym... I ciekawe jest to, że niektóre frakcje polityczne jeszcze to wzniecają jeszcze bardziej. Czyli na przykład we Francji pani Maria Le Pen wspiera rolników. Pan Viktor Orban, który jest obecnie we Francji, o ile dobrze pamiętam, również wspiera rolników, którzy protestują przeciwko działaniom Unii Europejskiej. Czyli obserwujemy te protesty zarówno w państwach Unii Europejskiej, też jest duże wsparcie z poziomu różnych innych stron politycznych. No i to jest pewnego rodzaju lawina i tak jak powiedziałem, ona ma wpływ największy, bo zbliżają się wybory. Ja uważam, i mogę się mylić, ale ja uważam, że dlatego dzisiaj akcje europejskie, te duże, wysokiej jakości, największe, powyżej 40 miliardów euro, z wysokimi marżami brutto powyżej 50%, mają znacznie lepsze stopy zwrotu niż 12 miesięcy wcześniej, niż 24 miesiące wcześniej, ze względu na to, i one niektóre mają zbliżone stopy zwrotu do niektórych amerykańskich firm, nie wszystkich, to fakt, natomiast mają znacznie lepsze niż cała reszta rynku, bo fakt jest taki, że większość firm, które nie spełniają tych wymagań, których ja powiedziałem, czy nie są duże, wysokomarżowe, nie mają dużych przewag konkurencyjnych i tak dalej, wysokich marż, one mają płaskie lub negatywne stopy zwrotu. Natomiast pozytywne są właśnie w tych sektorach. Jest to coraz mocniej napędzane i ludzie zastanawiają się, dlaczego indeksy w Unii Europejskiej są na szczytach historycznych. Przecież mamy zerowy wzrost gospodarczy, w niektórych państwach recesję. Dlaczego firma SAP, niemiecka, o której wielokrotnie mówiłem, jest na szczytach historycznych, skoro Niemcy są w technicznej recesji? I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Rynek nie patrzy na to, co jest dzisiaj, tylko wycenia już okres 12 miesięcy po. I rzeczywistość, którą spotka po drodze, może mieć charakter większej lub mniejszej niespodzianki, zmieniając potencjalny scenariusz, tworząc korekty, zmienność, pullbacki. Natomiast istotne jest zrozumienie tego, że Jeżeli my widzimy, że to się rozlewa na całą Europę, w Polsce też są te protesty, ale one są w znacznie mniejszym stopniu, one są zazwyczaj skierowane w stronę, i to jest ciekawe, protesty w Polsce są raczej skierowane w stronę Ukrainy, a nie w stronę Unii Europejskiej. Ponieważ polscy rolnicy narzekają, i czy to słusznie, czy nie, to nie ma żadnego znaczenia dla rynku, więc dla inwestora też nie powinno mieć. Zwracają uwagę na to, że jest nieuczciwa konkurencja, wprowadzając towary, które nie muszą spełniać norm, które muszą spełniać towary w Unii Europejskiej. Plus sektor transportowy. Polska jest liderem, jeżeli chodzi, czy jest istotnym czynnikiem i istotną częścią z punktu widzenia sektora transportowego w Unii Europejskiej. Natomiast jaki jest problem sektora transportowego w Polsce? Spadająca marża od lat. Kiedyś ten sektor, kiedyś, czyli 5, 7, 8 lat temu, kiedyś ten sektor miał całkiem przyzwoite marże. Bardzo często to były solidne, duże, dwucyfrowe marże brutto, czasami przekraczające 30-40%, czyli bardzo solidne jak na segment raczej o charakterze na rynkach rozwijających się value, a nie nawet mieszanego wzrostu czy mieszanego value. Natomiast przez wzrost kosztu pracy w Polsce i przez dostosowanie się tego segmentu i wyjście poza Unię Europejską i rozbudowa liderów w innych państwach Unii Europejskiej spowodowała spadek marż, a teraz dodatkowo likwidacja kontroli firm transportowych z Ukrainy no może doprowadzić do katastrofy. Natomiast polscy rolnicy zwracają uwagę na rzeczy, które są w mniejszym stopniu istotne dla ich długoterminowego istnienia i ich rentowności. Bo największe zagrożenie jest na poziomie Unii Europejskiej, a nie na poziomie Ukrainy. Z punktu widzenia towarów również. Ponieważ zastanówmy się, nie podejmujmy konkretnej debaty, czy regulacje unijne w postaci kontroli jakości żywności są dobre czy złe. Tylko zwróćmy uwagę na to, że te podwyższone ceny i ta problematyka wynika właśnie z tych regulacji, które będą jeszcze gorsze, które będą jeszcze mocniej i bardziej istotnie wpływać na rolnictwo, no i oczywiście nowe opodatkowanie wynikające z emisji dwutlenku węgla i tak zwanego śladu węglowego.
Więc każde państwo ma stosunkowo zbliżone postulaty antyunijne. Widzimy to przede wszystkim w Belgii, gdzie te protesty już są przed budynkiem do Parlamentu Europejskiego.
Krwawiące dziąsła.
Więc to powinno się przełożyć zgodnie z tą teorią, o której ja mówiłem, na bardzo głęboki, jeszcze bardziej głęboki niż ja spodziewałem się na początku, paneuropejski impas polityczny. I siły w każdym państwie Unii Europejskiej, które są narodowe, przede wszystkim, one najmocniej na tym zyskują, bo zwracają uwagę, że one jako ta strona pronarodowa nie pozwoli na unifikację tego państwa, połączenie ze wspólnoty państw jednego państwa. Państwa eurosceptyczne, żeby partie eurosceptyczne, dodatkowo partie wolnorynkowe, to jest partie, które ogłaszają się jako partie wolności lub delikatnie można powiedzieć też partie separatystyczne. To są partie, które zyskają. Podawałem przykłady. W Niemczech AfD, w Portugalii ENAV, w Holandii Partia Wolności, w Austrii Austriacka Partia Wolności, we Francji pani Maria Le Pen, Ruch Narodowy. We Włoszech cała narodowa strona, tam jest tak naprawdę kilka mniejszych, większych partii. Więc to są największe zmiany, które my obserwujemy i to będą największe zmiany być może, które będą w Unii Europejskiej od 1969 roku. Ja uważam, że największa niespodzianka pojawi się zgodnie z teorią paneuropejskiego impasu politycznego na 12 miesięcy po wyborach. Czyli teraz rynek wycenia ten scenariusz, ale największy jego wpływ, czego rynek nie jest pewny, to będzie zmiana sytuacji w Europarlamencie. Teraz Państwo widzicie przewidywania i wyrzucenie do śmieci negatywnego ustawodawstwa. Odwlekanie go w czasie, rozwadnianie i wyrzucanie. Czyli dużo gadano, dużo opowiadano różnych pięknych historii, często kretyńskich. One zostaną wyrzucone do kosza, w dużej mierze rozwodnione i uważam, że to będzie również okres, kiedy inwestycje zagraniczne w bardziej zdecydowanym stopniu trafią do Unii Europejskiej. I zaobserwujemy wtedy odbicie gospodarcze w tych gospodarkach, które dzisiaj mają problemy. W gospodarce niemieckiej, w gospodarce francuskiej, ma mniejsze problemy, ale też w gospodarce szwedzkiej i w tych państwach też eurobankrutów, tam wpływ negatywnego ustawodawstwa jest mniej zauważalny z jednego powodu.
Bo tam w ostatnich 20 latach praktycznie mamy prawie zerowy wzrost gospodarczy. Więc tamten rynek już jest na tyle przeregulowany, że następne regulacje w jakimś istotnym stopniu nie wpływają już na problematykę tego rynku. Tam są konkretne firmy duże, które są okopane, które po prostu czerpią z tej gospodarki, ale małe firmy nie są w stanie rosnąć do tych poziomów, co na przykład jest w Stanach. Dlatego zwracajcie Państwo uwagę na te protesty. Ja uważam, że przez tą falę protestów można powiedzieć, ja już to mówiłem miesiąc temu, 2 miesiące temu, 3 miesiące temu i mówię to jeszcze raz. Dzisiaj jest dobry moment na zakup wysokiej jakości biznesu z Unii Europejskiej. Od sektora medycyny z Danii, po produkty luksusowe z Francji, sektor produktów trochę cyklicznych, trochę pierwszej potrzeby, sektor software'owy i specyficzne, konkretne rozwiązania, ale przede wszystkim z dużymi przewagami konkurencyjnymi, jeżeli chodzi o software i na przykład w Irlandii mamy dwie firmy technologiczne, które dostarczają usługi związane z reklamami. Wysokiej jakości przemysł energetyczno-informatyczny z Francji. Wysokiej jakości przemysł szwajcarski w postaci firmy ABB, która normalnie jest firmą o charakterze mieszanego value, natomiast ona dobrze zrozumiała trend związany z sektorem półprzewodników i z bazami danych i oni są liderem, jeżeli chodzi o projektowanie systemów chłodzenia do różnego rodzaju baz danych. Chłodzenia całego sprzętu. Dlatego znacząco zwiększyli sobie marżę brutto, wykorzystując pewną niszę, która nie była do końca zaspokojona, ponieważ rozwiązania nie sprzyjały infrastrukturze, która była przystosowywana w ramach nowych rozwiązań w sektorze półprzewodników. I to jest coś, co powinno napędzać ten rynek. Na jak długo? No to się okaże. To się okaże. Na pewno te stopy zwrotu będą pozytywne na 12 miesięcy po wyborach do Unii Europejskiej. Więc jest całkiem długi czas, można to wykorzystać, nadal na tym zarobić dobre pieniądze i nie przejmować się strasznymi historiami związanymi z Unią Europejską. Wszystko, co duże, wysokiej jakości, powinno mieć pozytywne stopy zwrotu. Małe firmy moim zdaniem są nadal zbyt ryzykowne. W Europie wszystko, co duże, można przyjąć, że to będzie powyżej 40 miliardów dolarów.
Natomiast ja przypominam, że dla bezpieczeństwa lepiej skupić się na tych firmach powyżej 60-70 miliardów dolarów, ponieważ one dzisiaj są wiodącą częścią tych wzrostów, które obserwujemy. I nadal masa firm, moim zdaniem, takich jak Louis Vuitton, ASML, jest znacznie niżej wyceniona w stosunku do tego, co może pokazać. Ja nie mówię o wycenie bazując na jakichś magicznych wskaźnikach, które dają zerową przewagę, zero korelacji, jeżeli chodzi o przewagę jakiegokolwiek wskaźnika. Zwracam uwagę na oczekiwania versus rzeczywistość i przewagi konkurencyjne tych konkretnych firm w tej konkretnej sytuacji, w tej konkretnej fazie hossy. A starzejący się byk widzi okazję. I widzi okazję zacementowania absolutnego paneuropejskiego impasu politycznego, który się zbliża. I obawiam się, i to też może spowodować trochę zmienność, ale ja bym się tego nie obawiał z punktu widzenia inwestycyjnego, tylko z punktu widzenia jakichś ruchów politycznych. Myślę, że władze w Unii Europejskiej też zdają sobie z tego sprawę. Dlatego teraz w okresie przedwyborczym będzie kampania obietnic. Będzie chęć uspokojenia tych strajków, protestów. Moim zdaniem nie zostanie ona skutecznie zrobiona. Dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcam do monitorowania rynku europejskiego, bo w rzeczywistości nie jest on tak zły, jak wiele osób zakłada. I dzisiaj należy się tym interesować, bo zapewne inwestorzy zaczną się tym rynkiem interesować no właśnie na 12 miesięcy po wyborach. Jesteśmy w okresie przedwyborczym, teraz trzeba skorzystać z najpotężniejszego cyklu w Unii Europejskiej, który działa w 100% od 1969 roku. Na koniec jeszcze raz zachęcam do wejścia na stronę Finansowa Edukacja i sprawdzania materiałów, które tutaj się znajdują.